Widzicie to? Co jest?
Dlaczego ten balon tu wisi? Dopiero co weszliśmy do tego lasu. Jakby coś w nim było?
To się zaczyna robić mega dziwne. Trzeci balonik na naszej drodze. Kolejny za moimi plecami.
Widać takie przebłyski latarki między drzewami. Chłopie, to jest jak początek dobrego horroru. Naprawdę.
Tam na ścianie jest, tam jest chyba wielki pentagram na ścianie. Chyba mi się to nie przewiduje. Widzisz tam? Patrz!
Co?
Świeczki, patrz, tea lighty dookoła.
No mówiłem ci, że są świeczki.
Czy to jest to, o czym myślisz? Czy to jest Maria bez głowy?
Siemano widzowie, jest bardzo późna godzina i znajdujemy się przed lasem. I to nie jest zwykły las, słuchajcie. Wewnątrz tego lasu znajduje się opuszczony dom. I taki mały smaczek to jest urbex, na którym byliśmy pierwszy raz 5 lat temu. Już 5 lat dla was tworzymy materiały. Szymon, co czujesz?
Tutaj jest taka mgła, jest tu tak ciemno. No, ledwo tu weszliśmy, a już mega się boimy. Musicie zostać do końca, żeby zobaczyć, co skrywa to, no, nawiedzone miejsce.
Tak, to miejsce podobno jest nawiedzone. Jaka jest historia tego miejsca, że tam mąż maltretował żonę, aż ją po prostu... aż skonała, tak?
Dokładnie. Z tego, co znaleźliśmy w źródłach w internecie, w tym domu, no, jest smutna historia, bo podobno mąż, tak jak Marcel powiedział, maltretował żonę, sąsiedzi słyszeli krzyki przez tygodnie, miesiące, nikt nie zareagował. No i niestety ona dokonała swojego żywota tam, być może z ręki jej męża, no i od tamtego momentu ten dom przepadł w zapomnienie.
Tak jest. Gdzie jest mój gaz? Nie wziąłem go. Muszę się wrócić po gaz. Okej. Możemy iść.
Patrz, coś tu wisi.
<gasps> Ej!
Wygląda jak balon.
Co to jest to czerwone? To jest balon?
Ej, patrz, jak się buja. Ale creepy. Widzicie to? Co jest?
Dlaczego ten balon tu wisi? Dopiero co weszliśmy do tego lasu. Jeszcze przy jakimś... Kurde, co to jest? Jakiś taki schron? Co to jest to? Co jest?
Wygląda jak jakiś karmnik dla zwierząt, coś w tym stylu.
Więcej jest tych balonów?
Zobaczcie tam.
Patrz, kolejny! Tam w oddali.
Gdzie? Ja nie widzę.
W oddali wisi kolejny.
Tak! Tego nie widać na kamerze, ale jest tam widać go. Jest tam w oddali drugi.
Świecę na niego teraz.
Ta.
I taki sam dokładnie.
Ej, kurwa, może odpuśćmy ten...
Ej, słyszysz?
Jakby coś w nim było?
Coś... Co, niszczymy go? Żeby zobaczyć, co jest w środku?
Chcesz go przebić? Zrobimy hałas dość duży.
No właśnie, jesteśmy w środku lasu.
Możemy zwabić jakieś dzikie zwierzęta.
Może uda nam się je odstraszyć.
A może da się go jakoś tak delikatnie rozwalić?
To co? Sprawdzamy.
No, ale tak delikatnie, trzymaj go.
Jak myślicie, co będzie w środku?
Nie wiem, może to nam się wydaje.
<laughs> Pewnie nic, nie? Coś nie idzie. Dobra, chyba trzeba go tak.
Ale pierdzielnie.
Może czymś ostrzejszym. Jest!
Co?
Patrz! Patrz, co wypadło z niego. Karteczka. Ta, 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 ta. Słyszysz? Zgaś, zgaś latarki, zgaś latarki. Zgaś to, zgaś to, zgaś to.
Ej, tam się coś świeci.
Tam ktoś chodzi. Tam na pewno ktoś chodzi, tam w lesie. Tam, gdzie jest ten dom.
Tak, świeci latarką. Ej, świecą latarkami.
Ej, co robimy, co robimy? Chowamy się, czy co?
Nie wiem, kurwa.
Na pewno nas tu znajdą.
Ej, nie ruszajmy się, nie róbmy dźwięków jakichś. Ej, patrz, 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 ten do środka. Idą, idą, idą tu.
Z każdej strony.
Patrz.
Halo?
Halo?
Kto to?
Duchy. We własnej osobie.
Siemano.
Siema.
Jak tam?
A jak tam, kurwa, no zawiedziony jestem.
Generalnie podejrzewaliśmy, że tutaj ni cholery żywej duszy nie będzie. Jak widzieliście na przebitkach, świeciły jakieś latarki, szły w naszą stronę. No, jak już byli blisko, powiedzieliśmy do nich, hej, co tu robicie? Okazało się, że chłopaki sobie eksplorują, właśnie jeżdżą po takich mrocznych miejscach jak Zofiówka, jak Legnica, w której byliśmy. No i okazało się, że chłopaki nas kojarzą, znają, pozdrawiamy. Jak się czujesz w ogóle z tym, stary?
No, tyle rzeczy się dzieje naraz po prostu. Ledwo co weszliśmy. Pierwszy ten balonik. To, czego dalej nie rozwinąłem, bo po prostu jacyś ludzie zaczęli chodzić po lesie.
Rozwinę to teraz. Weź.
Jest jakieś napisy są, jakieś liczby. Co to może być? Patrz, jak zawinięte jest.
Co to kurwa jest?
Nie uwierzysz! Patrzcie!
To są współrzędne?
To są współrzędne.
Jakby coś nas chciało tam zwabić. To są współrzędne przypadkiem do tego, do opuszczonego domu?
Ej, sprawdzę szybko, czy to są rzeczywiście te.
Ej, to są te.
Ej, bez kitu. Nie uwierzycie w to. Wpisałem te koordynaty i pokazuję, to jest dokładnie ten domek, tutaj za rogiem. Chwilę od tego.
Nie pokazuj im tu.
Chłopie, to jest jak początek dobrego horroru. Naprawdę.
Ja bym spróbował, wiecie co? Otworzyć ten kolejny balon i zobaczyć, czy w nim też coś będzie. Kolejna wiadomość! To co, otwieram chyba, nie?
No otwieraj. Trochę hałasu narobimy, no ale... Dobra.
Otwieram.
Otwieraj, no. O, spadło, spadło, spadło tu.
Wypadło coś.
Uważaj.
Okej.
Dobra, otwórz tą wiadomość.
Otwieramy. Nic. Z drugiej strony.
Jak nic. Co jest? Co? Co tam jest napisane?
To nie koniec. Patrz. Szukaj dalej.
Tak jakby, wiesz, zachęcało, że są...
Mamy lokalizację, mamy szukaj dalej. Ja zakładam, że dalej będą kolejne takie rzeczy. Przeszliśmy już kawałek, już tak chodzimy kilka dobrych minut. Na mapie nam pokazało, że ten dom jest gdzieś tam, gdzieś w tym kierunku, więc postaramy się wyjść trochę wyżej. No i mamy nadzieję, że znajdziemy ten sam dom, gdzie byliśmy 6 lat temu i zobaczymy, czy cokolwiek się tam zmieniło. Ale po tym, co nam powiedzieli ci ludzie, których zobaczyliśmy przed chwilą, no poziom adrenaliny wzrósł do 100%.
Oni też nam mówili, że jakieś zdarzenia paranormalne tam im się zdarzyły kiedyś. Że tam byli już, to jest ich drugi raz i chyba okno się zamknęło samo.
Dokładnie, dokładnie to jest to, co ty mówisz. Podczas gdy tam byli, po prostu nagrywali okno i podobno całe szkło dookoła okna nagle spadło na dół, jak bawili się taką aplikacją Ghost Tube, no i kontaktowali z tymi bytami, które tam mogą być lub nie, nie wiem. Mam nadzieję, że nie. Napiszcie w komentarzu, czy wierzycie w takie rzeczy i czy są prawdziwe.
Zobaczcie, jest mgła, jest pełnia, my jesteśmy pośrodku jakiegoś lasu, weszliśmy z lasu na jakąś polanę i szukamy tego domu. Szymon, to chyba bardziej, chyba w lewo trzeba iść. Tak mi się wydaje.
Coś tam jest. To wygląda w ogóle jak jakaś postać po lewej. Widzisz to samo co ja?
Nic nie widzę. Na kamerze.
Nie widzisz tego? Patrz, patrz, patrz na mojego live'a. Patrz po lewej stronie. Widzisz to?
Co? No.
To widać na live'ie to widać.
Na live widać. Ej, widzę kolejny balonik. To jest zły znak.
I jest.
Tam.
Sprawdzamy trzeci balonik, który znaleźliśmy w środku tego lasu. To się zaczyna robić mega dziwne. Trzeci balonik na naszej drodze. Kolejny za moimi plecami. A zaraz dalej rzekomo nawiedzony, opuszczony dom, znany No, z historii, która wcale nie jest przyjemna. Patrz, jak się szron na tym zrobił już. Jakiś czas to musi tutaj wisieć. Gotowe? 3, 2.
O, na szczęście nie jakoś głośno.
Patrz, nic w nim nie ma. Nic.
To jest jakiś ślepak.
Nic nie ma w tym balonie.
Jak...
Nie wypadło nic na podłogę? Sprawdźmy.
Nie, bo nawet nie było nic słychać wcześniej.
Nic. Totalnie nic.
To chyba lepiej. Ale patrz, tam są kolejne. Podejdźmy tam. Dalej. Zobacz, że tu jest jeden przebity już. Może jakoś pęknął, ale drugi patrz jak się trzyma. Już była jakaś wiadomość tu? Nie, z niego powietrze zeszło. On nie jest przebity. Jest tu wiadomość. Czuję, zobacz. Jak tak dotknę,
Dasz radę go rozerwać?
to jest tu, o widzicie? Jest tu wiadomość. O, spadła. Tutaj.
Otwieraj.
Kurde, ja nie chcę tego otwierać. Kurwa, nie odwracaj się.
Nie odwracaj się, Marcel.
Ja?
Nie odwracaj się!
Co jest za mną? Co jest za mną? Co, kurwa, się nie odwracaj. Gdzie jest ten gaz?
Słyszysz?
No.
Takie woda.
Nie wiem.
Ale nie było tej wody słychać przedtem.
No.
Jak byliśmy tu ostatnio.
A tam jest dom. Tam na wprost jest dom. Mam nie odwracaj się, a jak się odwróciłem, to jest ten dom. Ej, nie, no weźmy, olejmy te balony. Przecież... Kurwa.
Co to jest? Co to jest?
Jakby jakiś ten... Coś zatrąbiło. Z drogi.
To było mega dziwne trąbienie.
Chłopie, ja nie wiem, czy ja mam psychę tam wejść.
No jak już tutaj przyszliśmy.
No jak już jesteśmy, to niby tak, ale... Ale tego balona zostawmy. Uff, dobrze, że mam ten gaz.
Patrz, kolejny tu. Jest dom.
Chłopie, ja nie przyjmuję złej energii z tego domu.
Właśnie. Napiszcie, że nie przejmujecie złej energii z tego domu.
Też napiszcie, że nie przyjmuję. Co? Co jest, kurde?
Nie wiem, czy mi się to zdawało, ale coś mi po prostu przeleciało, ale może mi się to zdawało. Jesteśmy znowu tutaj, przed tym domem, gdzie byliśmy 6 lat temu. 6 lat temu wchodziliśmy tutaj totalnie na lajcie.
Słyszałeś?
Sorry, zatacza koło, no. I słychać jakieś trąbienie z daleka.
Co jakiś czas słychać jakieś trąbienie. My jesteśmy o krok od wejścia do tego domu jeszcze raz.
Pamiętam, że kiedyś to było zamknięte tutaj, to wejście. Może wejdziemy nim, co?
Ja już nie pamiętam, to było <laughs> 6 lat temu. Dobra. No to co? Wchodzimy do środka.
Czuję tutaj tak mroczny klimat. Taka jest mgła, jest pełnia, jest środek lasu. Jeżeli to doceniacie, prosimy, doceńcie to w sposób taki, że zostawiacie subskrypcję i łapkę w górę. Będziemy mega wdzięczni. Ja idę do Szymona, bo gdzieś zniknął. Co?
Marcel, patrz, chodź zobacz, co tutaj jest.
Kurwa, ale nie krzycz tak, bo ja się boję.
Ledwo tutaj wszedłem do tego pokoju i tu już jest coś mega dziwnego. Ktoś na ścianie wypisał siódme przykazanie.
Co ty?
Tak, patrz. Na ścianie garażu mamy siódme przykazanie. Nie kradnij.
Wiesz co, mi się wydaje, że to mógł zrobić jakiś urbexowicz, bo w sumie zasadą urbexowania jest, żeby nic nie wynosić z danego domu, ogólnie danych budynków i wiesz, że to jest taka zasada eksploracji, żeby każdy o tym pamiętał. No ale dlaczego za...
To może mieć sens, no. To jest bardzo dobre hasło, ale z drugiej strony...
Ale dlaczego w formie przykazania, nie? Siódme nie kradnij.
Właśnie. Właśnie siódme, nie kradnij. A z drugiej strony co tu jest do ukradnięcia?
To już praktycznie nic.
Ej, patrz, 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 patrz!
Co?
Mysza albo jakiś szczur tu przed chwilą wleciał do podziemi. Tutaj, patrz, patrz, stąd przeleciał tutaj i w podziemie poleciał.
Co, tu? Jest szczur?
Mysz albo szczur to był. Chyba mysz, bo takie mniejsze to było.
Kurde, ja nie lubię szczurów. <laughs>
Creepy. <laughs>
Nie, że się boję szczurów, nie? Bo niektórzy tak mają...
Aha, to miałem na się nie świecić sobie.
Niektórzy tak mają, że się boją, ale mnie po prostu tak trochę obrzydzają. Szczególnie w takich miejscach.
Ej, patrz, i ten balonik tutaj z tej strony trochę.
Tu jest też balonik?
Tak.
Kurde, co jest z tymi balonikami?
Nie.
Co?
Nie, mam nadzieję, że to nie jest to, co myślę.
Co?
Tam na ścianie jest, tam jest chyba wielki pentagram na ścianie.
Co ty pierdolisz?
I chyba mi się to nie przewiduje. Widzisz tam?
No.
To chyba jest wielki pentagram. Ej, mam ciary teraz na całych rękach. Jeszcze to tu, zaraz w drzwiach.
Kurwa, tego balonika nawet nie otwieraj.
Niestety się nie myliłem. To jest pentagram. A nie.
Jakieś A.
A jak anarchia. Dobra, czyli jednak nie to, co Okej. Chociaż tyle.
Może ten znak coś oznacza. Jak będą widzowie wiedzieć, to mogą napisać w komentarzach, co ten znak oznacza.
No, musisz tutaj być mega ostrożny, bo podłoga jest w opłakanym stanie.
Widzę.
Widzisz?
Nie no, nie chcę otwierać tych balonów. Ale z drugiej strony tak mnie ciekawi, co jest w środku. Wiecie, to ciekawość pierwszy stopień do piekła.
Zobacz, co jest napisane na ścianach. Ktoś tu w takich dużych no, literach odpisał całe ściany. Muszę ci powiedzieć, albo nawet wam powiedzieć, że no, najgorsze jest być w tym miejscu, tutaj, gdzie te wszystkie złe rzeczy, o których mówiliśmy na początku, się działy. Jak pomyślę, że ta kobieta tu rzekomo przechodziła te no, trudne chwile z ręki swojego męża, tortury.
Tortury.
Potem ta rzecz o tych psach, które tutaj mieli być znalezione, rozczłonkowane.
Cicho.
Co?
Coś słyszałem takie wszym.
Ale skąd?
Jakby z zewnątrz.
Że jeszcze zerknę tutaj. Okej.
Nie wiem, na szczęście dom jest mały.
Ale z jaką historią?
Ta. Ale nie mówię, że dom jest mały, bo się cieszę, że jeszcze tylko jedno piętro i możemy stąd iść.
To ma sens. Okej.
Może wrócimy tu jeszcze za 6 lat. Historia zatoczy koło.
Czyli co? Sprawdźmy teraz samą górę, strych.
No chodźmy, no. Strych. Ale tam może się naprawdę być bardzo niestabilny grunt, bo przeciekał. Jak widziałem stąd z jednego pokoju. Oj, oj, oj.
Patrz! To nie jest Maryjka tam? Tyłem odwrócona?
Gdzie? Tu. O kurwa, jakieś świeczki.
I znowu to z zewnątrz.
No. Ty, no tego się nie spodziewałem.
Co to jest? Ej, teraz mam... Rzeczywiście teraz mam no, na rękach ciary.
Cóż to kurwa jest?
Patrz!
Co?
Świeczki, patrz! Tea-lighty dookoła.
No mówiłem ci, że są świeczki.
Czy to jest to, o czym myślisz? Czy to jest Maria bez głowy?
Tak, wygląda jak Maria bez...
Nie. Nie powinniśmy tu być raczej. Tak mi się wydaje. Co ty myślisz o tym?
No czekaj, zobaczymy. Tak, bez głowy.
Nie, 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 nie. To już jest...
Kurwa, spierdalajmy stąd.
Patrz. Stare.
Stare tea-lighty.
Ej, nie.
Jeszcze ten balonik na dole.
Aj, patrz. Patrz, nie wiem, kim jesteś, ale myślę, że cię nienawidzę.
Ta, po angielsku.
To wygląda, jakby ktoś tu jakieś obrzędy robił.
Patrz, patrz, jeszcze tu jakiś sznurek jest taki dziwny.
Ale nie, no.
Ale to chyba...
Patrz jak nie, no patrz jak zawiązane.
Tu z drugiej strony to samo. Jak na ręce, jak bicze, patrz.
Nie, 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 nie.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, tu jedna ręka się dawało, a tu drugą. I tak kogoś można było związać i na przykład go biczować. Kurwa mać, nie no, Szymon.
Kaczki.
Koszki.
Tego się nie spodziewałem.
Kurwa mać.
Tego się totalnie nie spodziewałem tutaj.
Ktoś jest kurwa pierdolnięty, że takie coś robi.
Nie no, ja się cieszę, że to rzeczywiście wygląda stare, czyli to musiało dawno się tu być, ale jeszcze wokół tego jakieś koraliki leżą.
Ale jak byliśmy pierwszy raz, tego nie było, to w ciągu ostatnich, no w sumie 5-6 lat.
Myślę, że w tym miejscu można zrobić szybkie podsumowanie. Ech, no, przeszliśmy cały dom, rzeczywiście nic takiego tutaj nie było, no może poza tym siódmym przykazaniem to było takie klimatyczne, ale to?
A to?
Tego się w ogóle nie spodziewaliśmy. W sensie, wiesz, ja tak wychodzę i wiesz, przypominało mi to postać Maryi z tyłu, ale kim musiała być ta osoba, co po prostu rozczłonkowała głowę i no i te tea lighty.
W jakimś kręgu tu pewnie był ułożony jeszcze ta straszna buźka. Wchodzisz, widzisz tą twarz, następnie Matkę Boską, bez... No kurde, aż nie chcę tego wymawiać.
No.
Ale ja tak, wiesz, idę na chillu, sobie myślę, tutaj pewnie pusto będzie totalnie i takie coś.
Nie wiem, stary, jak ty, ale ja nie przyjmuję złej energii z tego domu.
Nie, serio, nie przyjmuję złej energii.
I jak to oglądacie shorty z tego, to napiszcie w komentarzu, nie przyjmuję złej energii z tego domu. I nie wiem, mam takie wrażenie, że im dłużej tu jesteśmy, tym dłużej mi się wydaje, że my nie powinniśmy tutaj być.
Tak, ja już w ogóle jak to zobaczyłem na starcie, to sobie myślę, jakie podsumowania, chodźmy stąd.
Okej, my się powoli ewakuujemy z tego domu.
A chcesz jeszcze balonika otworzyć na koniec?
Jasne, że chcę. No, zobaczmy, co tam było, no.
Kurwa, mi się nogi...
O, tutaj.
Mi się, chłopie, nogi już trzęsą, jak to zobaczyłem.
Dobra. Otwórzmy go.
To ty?
Tak.
Dobra, ale tak delikatnie.
No próbuję go wyciągnąć w ogóle stąd, żeby... Albo tak spróbuję.
O, jest karteczka.
Wypadła karteczka. Tutaj. Okej. Dobra, odkładam lampę. I będziemy to odwijać.
No.
Okej, chwila. Odłożę to. Ostatnia karteczka tego wieczoru.
Jeszcze jest jedna przed tym, przed wejściem. Te baloniki. I co tu jest?
Znajdź mnie.
Ty, to... O, teraz nie ma ostrości. Ta, widać. To może miało chodzić o to, że jak ktoś idzie do góry, to chodziło o to, co na strychu zobaczyliśmy.
Dobrze, że tego nie znaleźliśmy najpierw.
No. Co to kurwa było? Słyszałeś? Z dołu?
Nie. Z dołu?
No.
Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie słyszałem, o co.
Chodźmy.
Na dół?
No spierdalajmy. Tak mrocznego jeszcze chyba nie widzieliśmy. Może w nim byliśmy już, ale kurde. Wtedy nie był taki przerażający, wtedy tam...
Wcale, wcale, wcale.
Nawet nie wiem, czy my dobrze idzie. O, dzwoni Aga. O kurwa.
Znowu? Dobra, to jest niepokojące trochę.
Mhm. Dobra, to jest mega niepokojące. Właśnie zadzwoniła do mnie dziewczyna i mówi, że ktoś chodzi koło auta. Wsiedliśmy właśnie do auta, wracamy z tego opuszczonego miejsca, z tego nawiedzonego domu i zobaczcie, zobaczyłem na zasięg, ile mam w samochodzie. Może ja to pokażę. Możecie mówić, że te liczby to przypadek. I mam nadzieję, że jest to po prostu przypadek. Jeszcze przed chwilą jakieś auto się koło nas zatrzymało. Jechało, zatrzymało się dosłownie 10 metrów za nami. Dali ten awaryjne.
Awaryjne.
Wysiadł jakiś chłop, popatrzył tak na nas, wsiadł i pojechał dalej. I tak stali na tych awaryjnych ile? Z minutę?
No, minuta była.
No, takiej mocnej nocy chyba jeszcze nie mieliśmy, co?
Mhm.
Dobra, no to taki smaczek na koniec. Trzymajcie się, widzowie, i na razie. Mam nadzieję, że to już ostatni raz się żegnamy, że nic się nie wydarzy.